A dasz mi dacha łyżkę?
No ja sobie wezmę,
Tak, już ci daję.
Widzowie, takie mamy. Mam grzybową z łazankami. Oni mają żurki. Dla mnie, dziękuję bardzo pani.
O co chodzi zegarki? I zaczęło działać. Zacha, przytrzymać na chwilę kamerkę?
A ty żurek wzięłaś?
Internety podłączę.
To niepotrzebnie brałem. Bo ja chciałem sprawdzić żurku, ale to widzę jest taki, ale bez chleba? Słabo. A tam jest chleb. O co chodzi? Ty poprosiłeś o chleb?
Nie udławię się, panowie.
Zazwyczaj do flaczków jest i chleb normalnie.
Panowie, ogarniemy plecak Azdusa, kurwa, potem w hotelu. On coś teraz odpierdala, żeby jutro działał.
Internet.
Co on odpierdala?
Internet podłącza drugi. A, internet podłączasz?
Co?
Internet podłączasz.
Tak, tak.
Trzeba prosić o chleb, a nie ten bez chleba, żurku. To działa już?
Jak podpiąłem, to wyjebało. <laughs>
Serio? Bo wiesz co, bo internety się dołączają i dlatego.
Pajalok jeszcze ma kotleta potem.
Tak, tak.
Kurwa. Jest jakaś obsługa.
Są 4 internety teraz.
No to jak bez chleba żurek, kurwa.
Czekaj. Czy Elrico odpala też streama? Mi się wydaje.
Elrico.
Ty streama odpalasz?
Działa mu internet.
Spoko, żurek.
Działa ci już to gówno?
No.
To dobrze.
Chcę zapytać, tylko nie widzę obsługi, nie?
Tutaj ktoś idzie?
Nie?
Nawet zaktualizowałem Starlinka specjalnie. Bo wiedziałem, że będzie aktualizacja.
Brawo!
Bez chleba to się Patryk nie naje.
Nie, po prostu nie lubię bez chleba.
Serio?
No?
A ja nie lubię chleba.
Serio?
Zgrabnie odpadł.
Coś?
No próbuję cały czas, ale...
Nie działa mu internet.
Na sekundę jest i po sekundzie wypierdala. Dobra, wyłączam tyle.
Działa ci już to gówno?
No.
To dobrze.
4 internety są.
Bo jutro się będziemy na tym opierać.
Na Starlinku, nie?
Nawet zaktualizowałem Starlinka specjalnie. Bo wiedziałem, że będzie aktualizacja.
A jak widziałem to podejście na sam szczyt, to jakby nie ma żadnych drzew, nie ma niczego, więc powinien być ten.
Nie, no to wtedy tam na luzie będzie. Gorzej właśnie w dolnych partiach, jakbyśmy
Ale tam może być BTS.
przez las, ale właśnie, tam może być nas uratuje. Więc jak się połączy, to będzie idealnie.
Ale gdzie?
No w dolnych partiach, jak będzie las, to żeby BTS był. No bo w lesie nie będzie Starlinka, nie? Ale może wtedy zasięg będzie z LTE.
No na początku, przez pierwszą tak pół godziny, godzinę drogi jest internet.
A ty sprawdzałeś trasę? Śledziłeś trasę, czy to przez drzewa i tak dalej? I to przez las to jest?
Ja poproszę o chleb, bo nie widziałem podejście. Chcesz też chleb?
Co, po chleb poszedł?
Nie no, widzowie, Ewa się dalej cieszy.
Ta w szarej bluzie, co ja w szarej bluzie?
Jesteśmy na fajnym wyjeździe przecież.
Idę chyba na parkiet potuptać zaraz.
Autoflower, co ty piszesz?
Dadzą.
Za darmo?
Nie wiesz, co darmo.
Darmo.
20 zł.
Ty płacisz, to mam wyjebane. <laughs>
Nie, ty płacisz, <laughs> powiedziałeś.
Ja już ci wysłałem, to i nie.
Dzięki.
<laughs>
Siema Wojto 10. A ty z tą z rumem wziąłeś? Suchar czy zwykłą?
Nie, to jest zimowa, zimowa.
Suchar.
Zwykła.
Bo tam alkomat jest normalnie.
Zwykła, zwykła.
Płatny?
No nie wiem właśnie.
I szpicę dmuchnij.
Mojito smakuje jak mojito.
<laughs> Kto by się spodziewał?
To miało być góralskie.
Pozdrów tak ode mnie wreszcie wygląda jak cel? A nie wygląda.
Ojga.
Ej, on zaraz idę w parkiet.
Ej, no ja mogę pójść, no.
Ej, szczerze fajna knajpa.
Ej, ten ziomek tu z przodu, obok driftu, to jestem taki ja.
Maja, idziemy tańczyć?
No, na imprezie.
Maja! Maja!
Bluza.
Idziemy tańczyć?
Ja mogę pójść, no.
No dawaj, tylko dopijesz.
Ja tu widzę fajne milkice.
Ej, ale gdzie ci ludzie śpią, co tutaj ten?
O, ja też patrzyłem,
Tu jakiś hotel jest na górze? Czy jakaś miejscowość jakaś fajna?
Tu jest Rabka Zdrój.
No traf, no
I co, to jakaś imprezowa?
Bardziej uzdrowiskowa.
Ty, a to my tu nie nocowaliśmy i tutaj też była ta impreza tych emerytów, czy to nie to?
Tak, no.
Azdus taka rzecz. Każda miejscowość, która ma w nazwie Zdrój na końcu, to jest miejscowość uzdrowiskowa, w której jest dużo starych ludzi.
No to my chyba imprezę emerytów minęliśmy, jak byliśmy na rowerach tu kiedyś.
Ten na pizzy, nie?
Tak, to na pizzy byliśmy.
Tutaj trochę taka impreza emerytów, nie?
Ej, ale na imprezę emerytów są najlepsze. Jak byłem na wyjeździe górskim z zombiem, to się najlepiej bawiliśmy właśnie z emerytami. Zajebiste.
Dziękuję bardzo.
Tu jest inaczej niż w mieście normalnym, nie? W Warszawie tak.
No tak szczerze, no chleb taki, kurwa.
Ej, patrz, tam mają
No taki o chlebek, no zwykły pszenny, najtańszy.
No zwykły chleb, no.
Ewa znowu smutna? A jak aktor w ogóle w tym w aucie słucha też?
Ale w Wilczym Dole
A w pociągu cały czas.
ma zajebisty chleb.
Jest zajebisty chleb. I smalec.
Przejebane.
I taka sama cena.
Wy coś jeszcze zamówiliście?
No ciekawe dlaczego.
<laughs>
Pewnie dlatego, bo był wyjebany po 4 godzinach czekania w pociągu i siedział z tyłu, że mógł się położyć i mieć wyjebane.
Tyrana nie było. A może nie czuł Tychana?
Nie, jak przyjechaliśmy już pod twój dom, jak przyjechaliśmy pod dom, to odżył.
A w pociągu czuł? Bo on wie, że tam są rodzice, to jest pies. Psy nie są głupie.
A kto śmigiełko?
Aha, ty wziąłeś z prądem? Ty wziąłeś z prądem? Prądem wziąłeś czy zwykłą?
Nie, normalnie, ja nie piję.
Tylko ja piję.
Ja przyjechałem z góry, a nie chlać.
Ej, fajnie, że na żywo jest koncert. Ej, chałupy to jest!
Ale rozumiem, że nie chcą tu nagrywania. Tu jest taki melanż, taki wiejski melanż, się różne rzeczy dzieją.
No tak.
Jak klub.
Ale bardziej to chodziło chyba o ten, o kelnerki.
Mi się wydaje, o telefony od widzów.
No to na pewno, no. Ciekawe od czyich. <laughs>
Na pewno nie od moich.
To widzowie Suchara dzwonili na pewno.
Nie no, ja już miałem nawet gadkę z panią menadżer. Ja to już z każdym pogadałem, wiem, kto jest menadżerem. Ja już wiesz, ja już wiem, co tu się dzieje.
Popek i miks rocypek, o kurwa. Ej, szybko nagrali. Siema Feropa.
Spoko.
My chyba serio na wesele przyjechaliśmy.
Takie weselne klimaty zajebiste, ja bym chętnie potańczył.
Co jeszcze zamówiliście?
Drugie danie.
Jakie właśnie pytam?
Ja cielęcinę.
Schabowy.
A ty zamawiałeś coś?
Ojebałem za dużo w KFC.
<laughs> A, bez kitu.
<laughs>
Czemu nie wziąłeś się na pewno sewka? Gdzie kubełek? Ale srakę będziecie mieli. Jutro na tej górze to będzie srać kurwa po kątach. Ej, papier trzeba kupić.
Ja nic nie jem.
Rolkę papieru.
Bo jak zjem z rana, to się nie zesram.
Czemu banują u pai zalagi? Jak to? Niesie toast, to tylko paja pije. Niesiemy toast jutro.
Ej, ale czemu śpiewałem o chałupach w górach?
Też? Na pewno?
No nie!
Bo oni za starzy są, żeby tam mieszkać, to tutaj
Bo ja i tak nie...
Ale
Na pewno?
mają chałupy.
nie chcę, pytam tylko tak.
No w sumie.
Bo ja generalnie to wiesz, że ze schabowy to nie zjem tego chyba
Starzy ludzie chyba nie jeżdżą tam na takie
Ja
takiego.
imprezowe.
schabowego, nie?
Na pogrzebie mi zagrają, widzisz? To tak starzy, że się śmieją, że na pogrzebie ktoś im zagra.
Ziomek po prawej to jest El Rico.
<laughs>
El Rico to jest moderator Azdusa. Tyle o nim wiem na razie. Nie wiem, jak ma na imię.
I love you, baby.
Nie wiem o nim kurwa nic. Wiem, że się nazywa El Rico i jest moderatorem Azdusa.
O, ale muza.
Nie wiem, czy byliście w weselu w Warszawie, ale generalnie tu jest takie prawdziwe wesele, a nie tam.
Raz byłem, wyjebali mnie.
Bo tam to leci jakieś kurwa Despacito i takie rzeczy, nie?
Ja tam byłem raz i ostatni. Tam się napierdalał, nie, z ochroniarzem. Właśnie chyba ze streamem.
Stary, to mi ochroniarze weselu wódkę za darmo dawali czystej. <laughs> A ja się niemiło zachowałem, bo ją wziąłem i rozbiłem, nie wiem czemu. A byłem w chuj najebany.
Ale nie wyjebali cię.
To już było na zakończenie imprezy.
A poszedłem chyba Ja w ogóle w klubie nie byłem dawno.
Za dużo razy tam byłem.
Ja bardzo dawno nie byłem w klubie.
Już mi się nie chce.
Tylko Chica z Godziasem. Faja pytanie, czemu banują u Fai za lagi?
Kupiłeś już nowy rower?
Za co?
Za lagi banują u ciebie.
Nie wiem, o co chodzi.
A ty oglądałeś, jak jechaliśmy
Jak to lagi?
Nie wiem.
rowerem?
Nie, ktoś spytał, żebym zapytał.
Gościu, że dostałem bana, to jak piszę, jak
Nie wiem, o co chodzi.
Nie, bo jechaliśmy do Zakopanego z Warszawy rowerem
dostał? To bez sensu.
No.
i mi się rower zaczął pierdolić.
I co, rozjebał się? Aha.
Także jak pedałowałeś, to się kręciło koło do tyłu.
Klasa.
Ej, mam nadzieję, że nam nie naplują do żarcia teraz.
Zajebisty rower. Ej, czemu mu nie kupiłeś nowego roweru?
Bo za naprawę mu zapłaciłem. Nie stać mnie na nowy rower było.
A to działa ten rower?
Co?
Działa ten rower?
Nie.
Chyba nie.
Na streamie go będę naprawiał.
On to miał sam naprawiać.
No to na.
I co, naprawiałeś czy nie?
Na streamie go będę naprawiał.
Ale to miałeś go już dawno naprawiać.
Czas nie.
Czyli wykorzystałeś go do kontentu i zostawiłeś go z rozjebanym rowerem?
Tak.
I love you, baby!
Pa.
Ty, ale jak zerka czy kamerką?
A jutro plecak ze Starlinkiem będzie nosił.
No?
Zerka czy kamerką?
Bardzo.
Cycu to kok, co ty piszesz?
Siema Postalino 2. Witam. Tu zimno się kurwa. Gdzie Madzia? Madzia nie pojechała z nami, nie mogła. Ej właśnie, Ewa, jak się czujesz, że jesteś jedyną dziewczyną na wyjeździe? Czy to nie dziwne?
Pytaj się po.
Co?
Pytaj się po wyjeździe.
A, po wyjeździe, okej. Siema Picu.pl. Kupujemy autokar na leasing, ty kupuj blonki.
Tak?
No jest.
Siwy dym, świrek.
Co tu masz? Dziękuję.
I cielęcinka będzie za momencik.
Nie takie duże.
Ej, jakie to wielkie!
Serio?
Kurwa no.
Dużego schabowego nie widziałem.
To jest taki... To jest schab z kością.
O. Ciekawe ile tej kości.
Tutaj masz.
Tutaj z kapustą, a tutaj z
A nie, tu też jest kość.
O, to jest taka chyba Elka.
miksem surówek.
Ale i tak duże. Mało ziemniaków. Nie, tu nikt bąków nie puszcza zegarmistrz. Nie, tu nikt bąków nie puszcza zegarmistrz.
Coś mówiłaś.
Do której stream? Nie wiem.
Co to jest za challenge, co ty robiłeś dzisiaj?
A, hot dog.
No.
No żeby zjeść hot doga, Biedronki, hot doga.
Musisz zjeść hot doga na czas. Jest gotowy na czas.
Ty mógłbyś być w tym dobry.
Zostałeś nominowany.
Ale ty go szybko ojebałeś, w chuj.
Musisz to zrobić.
Myślę, że Paja nie pobije, tak szczerze.
On będzie obrzydliwy, nie?
No. Dla mnie. Dziękuję.
Smacznego?
Dasz mi tacha sztućce? Dzięki.
O kurwa!
Kto to kurwa był?
Ale zrobiła fajnie.
Ale wyszła typicznie z restauracji.
Dobry.
Młody już próbował pobić ten swój czas i zrobił dzisiaj 56 sekund. Ja mam 28.
A kto 56?
Młody pobił swój poprzedni czas.
A, już nie zapijał, co?
Teraz to w ogóle maczał hot doga w wodzie.
To bez sensu, bo to przecież ta bułka jest wtedy taka bardziej zatłuszczona.
Ale on może być ciepły?
Ale wtedy się
Może być podgrzany, tak.
To ma, szczerze, rozjebie ten czas.
<laughs> Ale ja to był first time bez przemyślenia tego.
28 sekund, kurwa. Raz do mordy, mi się wydaje, że jest tutaj, jak jest żabki ten mały, jak wygląda jak on, to na raz do mordy go zmieszczę.
Na raz do mordy da się to.
Ej, możemy jutro zrobić. We dwójkę.
Dobra. Ten hot dog ma chyba jakieś 400 kalorii.
Taki mały?
A tam nic nie ma. Tam nic nie ma.
Laj, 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 laj.
Maciek mnie pobił 25 sekund, to zrobię jeszcze jedno, spokojnie. Ja tam mam spokojnie zrobienia jeszcze 20 sekund.
Ale buja, góralki prawdziwe śpiewają.
Dobra, nie mam jak zmienić kamerki, bo możemy tylko pokazać tak na ścianę w sumie.
Tak uzgodniliśmy z restauracją.
W ogóle, Ewa, jak to jest, że Suchar ci może kupić puzzle, a ja nie mogę kupić leginsów Pamelce?
No bo jest, kurwa, jest
To jest równouprawnienie?
Ano.
pewna inna sytuacja.
Jest identyczna.
Czemu?
Jest, kurwa, lekutko inna wydaje.
Czemu dalej ten temat gadasz o tym?
Nie no, jak inna? Wy się nawet nie znacie.
Jest lekutko, kurwa.
Właśnie, a Pamelka to jest moja koleżanka.
Ale po co ty cały czas o tym gadasz?
To ty
Cały czas ten sam punkty gadasz.
Ja, no...
Czy ja coś mówiłam o tym dzisiaj?
Nie, kurwa. Ej, on porównał się puzzle z
Temat.
Jedno i to samo.
leginsami. Z leginsami. <laughs>
Ja się nie gadać o tym temacie.
No puzli nie założy.
Byleby się przyjebać, no.
Nie wiem, ty to robisz celowo?
No oczywiście, że tak.
Ale po co?
Żeby widzowie napisali KW. Ej, ale ten kość to jest w ogóle duża, naprawdę duża kość. Chcesz spróbować?
A z czym ty wziąłeś ślęcinę?
Nie chcę.
Kuba?
Co?
Z czym ty wziąłeś ślęcinę? Co to jest za sos?
Nie wiem, kurkowy. I placki ziemniaczane.
Filip, na paczkomat też zamówię.
Co?
Za karę.
Ale co?
Do Filipa mówiłem.
Ale co?
Kapustę jest, nie lubię.
A nieważne.
Taka se jest.
Ale że co, że na paczkomat zamówisz?
Nieważne.
No patrz, spytał się, czy kupisz leginsy, nie? A ja przed sekundą się pytałam ciebie, czy skończysz z tym tematem. Czemu nic nie mówisz?
O nie.
No ale przed chwilą nie jadłeś, mówiłeś. Słyszysz?
Żartuję sobie, no.
Ale to ja powiedziałam ci coś 2 sekundy temu, a przedtem ci powiedziałam 5 sekund temu.
Nie, co ty mówisz? Tak, na wodę,
Nie, ale to...
A już nie będę, no daj spokój.
Nie mówię do ciebie, patrzę na twoje jedzenie.
Powiedziałeś to jedzenie. Co?
Dobrze to wygląda.
Kłótnia o Pamelkę.
Dobrze to wygląda. Ja nie zamówiłem drugiego dania, nie.
Ale co mnie to obchodzi, twoje punkty? Z czego ty się śmiejesz teraz?
No i chuj.
Czy to już uznajemy za aferę?
Chłopaki, nie wiem.
No Ewa jest chyba smutna, więc chyba tak. Ja bym to uznał za aferę.
Zniknął uśmiech paja. Widzisz, co zrobiłeś?
Ja nawet nie wiem, o czym oni gadali.
Ja też nie, bo nie słyszę nic.
No to już jest... No to już...
Już jest koniec.
Ja pierdolę, wy jesteście niesamowici, kurwa, nie? Kurwa, 20 minut się widzieliśmy. Dawaj, no chodź.
Przestań, ale nic, zostaw mnie.
Ja pierdolę.
O co poszło? No właśnie nie wiemy.
Ja też nie wiem.
Nie, nie wiesz, w ogóle ci nie powiedziałam tego przed chwilą, o co poszło.
Przegadałem coś o Pamelce.
A coś, to możesz powiedzieć to. No właśnie.
No leginsy, tak?
No sam mówisz, żebym nie gadała cały czas na ten temat, a cały czas robisz to samo. Jesteś hipokrytą.
No, tak właśnie. Dobre jedzenie macie, chłopaki. Przelecika, jak tam? Azdus?
Co ty robi teraz?
Ale z czego jest beka? O co chodzi? Ja pierdolę.
Pokaż, przypięte.
No Pamelka napisała wiadomość na czacie u Pajaloka, to kupi mi te leginsy czy nie?
A ja nawet nic nie powiedziałem! Ja nawet nic nie powiedziałem.
Pamelka napisała wiadomość na czacie. No kurwa, no.
Przesada.
Ja nic nie powiedziałem, no!
Ej, ale co my w tej sytuacji powinniśmy zrobić? No to ich związek, no ja nie wiem, wy jesteście pojebani.
Tak, no.
Ja nie wiem, o co chodzi. Co?
My nawet nie dojechaliśmy jeszcze, kurwa.
Pamelka napisała, to kupi mi te leginsy czy nie?
Dominik mówił przecież, że 20 minut nie minęło.
Kurwa mać, no. Jedno miejsce w domku więcej.
A u kogo to napisała? Pai?
No i to był taki żart, no! Może to wiesz, mówił pół, rozumiesz, to bez jaj, no!
Pamelka napisała u Pajaloka na czacie, to kupi mi te leginsy czy nie?
Ej, Pamelka to jest impostor!
I któryś moderator przypiął.
A może Pamelka tak specjalnie robi właśnie, żeby wygryźć konkurencję.
Dobra. Idę pogadać z Ewą.
Dobra.
No idź. Idź, bohaterze.
No lepiej idź, no nie?
Wróć tu z peleryną.
Tylko nie powiedz, że nie Pamela przez przypadek.
No i bez kitu. Ale byś miał kancela, jakbyś tak zrobił.
Ty, w ogóle mnie to najbardziej rozpierdala to, że Pamelka coś takiego pisze i jakiś mod to przypina.
Tak, tak, jebane jest to ważne. Niesamowite. No i chuj. Co napisała?
Ale trzeba przyznać...
Pamelka napisała u Pajaloka, to kupi mi telewizor.
A ile ten Uber z Gliwic?
A ja mówił, że 2000. Ale nie wiemy.
Na pewno nie.
5 stów na głowę.
Ej, a wyobraź sobie, żeby serio przyjechała jutro na wspinaczkę górską. Przecież to koniec by był. Ekipa rozjebana już.
Powtórka z
No i chuj.
1100. Chill.
O! Całkiem git.
W toalecie.
Ja pierdolę, nie!
Ale tak szczerze.
Ale to...
Zamknęła się w toalecie.
No bez przesady, no to nie był jakiś giga żart, no.
Zamknęła się w toalecie, Ewa.
O. Ej, ale to kolejny mem
Ale szczerze,
Ej, ochroniarz tak na mnie patrzył, jakby ją pobił.
zaraz będzie.
trzeba przyznać Pamelce, kurwa, rage baituje zajebiście.
A zaraz kolejny mem będzie. Że w kiblu.
Kurwa, 120, 200 tysięcy punktów w pizdę.
Suchar patrzył 1100 zł za Ubera.
Kurwa, przekonuję ochroniarza.
Do Warszawy?
Drugiego ochroniarza. Kurwa, menadżerkę. Po czym, kurwa, po 20 minutach Ewa wychodzi, kurwa, zapłakana do kibla, bo Pajalok ją niszczy. No popierdoli mnie.
I cały plan w pizdu.
I jak oni, kurwa, mi spojrzą na oczy?
Afera leginsowa, ja...
Powiem ci tak, dobrze, że się nie nagrało, to Ewa powiedziała, bo wyszedłem, Ewa siedziała na zewnątrz, ja wyszedłem, Ewa, daj spokój, to żarty. A dobrze się nie nagrało to, co Ewa powiedziała.
Co powiedziała?
No nie mogę powiedzieć.
Celu?
Nie.
Jaki paja ma tytuł?
Przesada, przesada. No i chuj. A bo ty taki tytuł masz.
A to nie ja ustawiłem!
Ja pierdolę.
Co?
Wszystko jasne, bo on ma tytuł taki.
Ale nie o to jest zła.
Na samym dole.
Nie, że dlatego Pamelka napisała. No ja wiem, ona jest zła, że ty gadasz o niej cały czas, no.
No, widzowie Pajeloka. Jak Pamelka ma się pojawić, no to 1100 zł na Ubera jest potrzebne.
To cel donate Ubera donate.
Także donatujcie, donate gola róbcie tam, kurwa, moderatorzy.
Wysyłajcie pieniądze. Szczerze mi się wydaje, że widzowie Pajaloka byliby w stanie się zrzucić.
A Meduza już tam, człowieku, na PW Ewy.
Co?
O.
Nie słyszałem, co?
No mówię, że Meduza już tam na PW Ewy.
<laughs>
A widziałeś?
Co?
Masz potwierdzenie, że jest?
No nie mówię, że i teraz.
A. Myślałem, że serio widziałeś, może przywinęło ci się. A kto wpadł na pomysł puzli? Jak do tego doszło?
Widzowie już z Kato proponują, że przywiozą.
Ej.
To przecież nie może, bo kupiliśmy.
A ja, uwaga, ja mam widza.
Co?
Jakby nie kupił puzli, to by nie było tematu.
Re, to twoja! Ej, to twoja wina, słuchaj, rozjebałeś ekipę.
<laughs>
No tak, no tak. Kupiłem komuś puzzle za 20 zł.
Kupiłeś puzzle. A nie za 200?
Nie.
A mogłeś kupić leginsy.
A no to... Widzisz, leginsy nie kosztują 20 zł, to o co chodzi?
Tak, pisali, że 200.
No właśnie, to widzowie widzów.
A ja miałem raz widza, co przywiózł nam tego, Kubona z Katowic do Pragi.
Widzowie przywieźli?
Ale tak serio.
No widz przywiózł z Katowic do Pragi, ja mu tylko zwróciłem za paliwo.
A, widziałem.
Zajebiście.
Ej, tak serio, no.
A no sama może samochodem przyjechać.
Ej, tak serio.
Serio.
Co?
Ale teraz patrzcie. Kupuję jej puzzle za 200 zł.
Za 26.
Za 20.
Ale pisałeś za 200.
<laughs> No to mek.
No czym się to różni od tego, że ja bym kupił Pamelce leginsy za 200?
No, cena się różni gestu.
Ale... Za 20 zł leginsy.
Nie ma takich leginsów.
No w sumie, znaczy jest jedna rzecz, którą...
Co, no jak nie mega w takich chodzi teraz?
Jest jedna rzecz, którą się różni, że ty o suchara nie jesteś
Kurwa, nie no, nawet
Pepko, w Pepko.
zazdrosny.
Pepko nie ma tak za 3-4 dychy już co najmniej.
Ty o suchara nie jesteś zazdrosny, a ona o Pamelkę jest, to tym sobie tym się
Nie no, co ty?
Ale kurwa,
różni.
No mógłbym być.
bo z Pamelką wykręcicie kurwa sipa, no. O, ty pytasz na poważnie?
Jak sipa, co ty mówisz, ja nic nie kręcę.
<laughs> Ej, ty nie umiesz udawać,
To się samo kręci.
No serio, to się samo kręci, ja nic nie kręcę, no.
jak już się najem.
Ja serio nic nie robię specjalnie.
Znaczy, teraz to już się nic nie kręci.
No co ja zrobiłem specjalnie, że niby shipowałem? Nic takiego nie zrobiłem.
A jakbyś jej stringi kupił.
No to już byłoby dziwne. Albo ty nie znasz lore z leginsami. Bo...
Jak to? Kto nie umie korzystać ze sztućców? Dobrze korzystali. Nie umiesz?
Nie.
Aha.
O, jak Ewa jesz, prawą ręką widelec.
Jak nie umiesz? A ty jak trzymałeś, co ty robisz?
Widelec, no.
Jak Ewa tak samo je.
A bez kitu, oni zawsze mówią, że ty jakoś dziwnie trzymasz ten widelec.
No, Ewa je tak samo jak on.
A zombie tak samo. Macie jakieś zboczenia.
Chuj tam, no je jak je wyjebane.
Ja w prawej mam zawsze widelec.
No, wystarczy, żeby jeść.
Zjadł? Zjadł.
Jezus, przyjdzie tu.
No to co, idziemy wszyscy do kibla?
No raczej nie, no to dawaj.
Ale co myślisz, że serio tak jakby przesadziłem, aż bardzo przesadziłem?
No słyszysz?
No chyba nie.
Paja, jak i tak.
Znaczy może za dużo